Dziś spotkają się zespoły, których rywalizacja budzi wyjątkowe emocje. Czas na zaciętą walkę. Witamy Państwa bardzo gorąco. Jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się tym widowiskiem. Oby nikogo nie zawiodło. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Raków Częstochowa zmierzy się z Piastem Gliwice.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
I mamy jedenastkę Rakowa Częstochowa.
Ustawiając drużynę w formacji trzy cztery dwa jeden, sztab szkoleniowy chce zdominować środek pola. Linia pomocy musi dziś dobrze wywiązywać się ze swoich zadań, jeśli chcą osiągnąć korzystny wynik.
Piast Gliwice rozpocznie ten mecz w takim oto składzie.
Dziś zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłami. To właśnie gra bokami może okazać się kluczem do sukcesu. Zobaczymy, jak ten pomysł sprawdzi się w praktyce.
Thank you. Enjoy the game.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Rzut wolny dla Rakowa. Groźnie, może strzelać. Naprawdę niedużo teraz zabrakło mu, żeby piłka wylądowała w siatce. Przeciwnik mocno go teraz naciska. Bardzo dobre podanie.
Popatrzmy! Świetnie zablokowany strzał. Posyła wrzutkę w szesnastkę i to dośrodkowanie nie przyniosło pożytku. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Michał Chrapek. Twarde wejście, ale skuteczne. Co będzie teraz z tej okazji? Nie do wiary! Udało się to wyciągnąć! Wyśmienita interwencja. No lepiej nie dało się tego zrobić.
Na pewno będzie sobie wyrzucać, może to nie najlepsze wykończenie, ale nie możemy umniejszać tej obronie. Świetne zachowanie.
Próba wrzutki w szesnastkę. Niestety, zepsute to rozegranie koncertowo. Popatrzmy, jest szansa na kontrę.
Can you please make yourself known to the nearest steward?
Przy tej kontrze kibice na chwilę podnieśli się z miejsc, ale zupełnie niepotrzebnie.
Thank you.
Jest kilka rozwiązań do wyboru. Uwaga! Może strzelać! Słupek! Piłka wciąż w boisku! I wślizg w szesnastce. Tym razem ryzyko się opłaciło.
Tak, tym razem ryzyko się opłaciło. W takiej sytuacji nie można się pomylić, bo stawką jest rzut karny.
Może im dać prowadzenie! Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Słaby fragment gry z obu stron. Dużo niecelnych podań i strat. Teraz, czy dobrze to wykończy? Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Piast Gliwice wznawia grę. Z pewnością już myśli o gonieniu wyniku. Jean Carlos. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Nadal może być groźnie. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie. Było bardzo groźnie. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Po pierwszej połowie ciężko się do czegoś przyczepić. To był solidny pokaz piłkarskich umiejętności.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa. Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
Wznawiamy grę. Zobaczymy, czy drużyna Rakowa będzie bronić prowadzenia, czy postara się strzelić kolejne bramki. Tracą piłkę częstochowianie. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Próbuje uderzyć, uwaga! Dobrze teraz reaguje bramkarz. Posyła piłkę pod bramkę. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Dobra interwencja, rywal bezradny. Rzut wolny dla Rakowa. Nieźle wygląda ta akcja. I co teraz? A teraz gol! Raków odjeżdża przeciwnikowi na dwie bramki.
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania, a bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
Gramy dalej przy wyniku dwa do zera. Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję drużyny przeciwnej. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Wychodzi na pozycję. Próba z dystansu. Było naprawdę blisko. Co za pech.
Ta kontra to był kawałek dobrego futbolu. Szkoda, że nie uderzył nieco celniej. Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy.
Rusza flanką, bo zrobił się tam teraz niezły korytarz. Ale jednak nic z tego. Akcja zostaje przerwana. I strzela! Nie był to jednak zaskakujący strzał. Piłka wyłapana bez większego problemu. Jest kilka rozwiązań do wyboru. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Piłka nadal w niebezpiecznej strefie. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści. No, nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
Przy takim prowadzeniu możemy już chyba z czystym sumieniem powiedzieć, że ten mecz wygrają gospodarze.
Czy to już jest deklasacja? Może nie, ale na pewno wyraźne zwycięstwo lepszej ekipy. A kto będzie próbował tłumaczyć wynik warunkami pogodowymi, stanem murawy czy sędziowaniem, tylko się skompromituje.
Cóż za interwencja! Piłka mija bramkę nad poprzeczką. Tak, sztab widzi, że nie rozgrywa dziś zbyt dobrego meczu. I teraz centra z rożnego pada łupem ekipy przeciwnej. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech.